2 dni temu, 23 sierpnia 2025 roku, Martin Armstrong, genialny analityk systemu cykli, w wywiadzie dla Grega Huntera i USAWatch.com ujawnił bardzo sensacyjną informację, którą pozyskał ze swojego źródła, które ma w Białym Domu w Waszyngtonie, iż Donald Trump nie ma zamiaru wziąć udziału w wojnie w Europie, która ma się zacząć w przyszłym roku, i Martin Armstrong potwierdza to. Donald Trump wie, iż udział w wojnie europejskiej uniemożliwi mu walkę z Chinami na Pacyfiku, a Stany Zjednoczone nie są już w stanie walczyć na wielu frontach, na wielu teatrach, tak więc wycofa się z Europy. No, jest to ważna informacja dla Europy, gdyż będzie sama, a no, jak wiadomo, Europa nie jest w stanie wygrać z Rosją, która będzie wspierana dodatkowo przez Chiny, z całymi ich rezerwami ludzkimi i surowcami. Tak więc wydaje się, iż Europa, w tym Polska, zamierzają popełnić zbiorowe samobójstwo. W każdym razie Armstrong przewiduje wybuch wojny w Europie już na połowę przyszłego roku, bodajże mówił o czerwcu. I potwierdza, iż Donald Trump umywa ręce od Europy i świat się o tym dowie może najwcześniej dopiero za kilka tygodni czy miesięcy, może dopiero w przyszłym roku, natomiast Armstrong wie to już teraz i on teraz to ujawnił. Jest to moim zdaniem najważniejsza informacja tego roku. Druga bardzo ważna informacja to w tym wywiadzie to jest to, iż Armstrong mówi, iż CBDC, czyli waluty cyfrowe banków centralnych, będą już wprowadzane od stycznia przyszłego roku. On twierdzi już, Europejski Bank Centralny zamierzał próbować wprowadzać już CBDC w tym roku w październiku, ale nie wyrobią się. Natomiast od przyszłego roku, od 1 stycznia mają zamiar już powoli przygotowywać ludzi na zlikwidowanie gotówki i wprowadzenie CBDC. Tak więc pokryje się to wszystko z wybuchem wojny, gdyż wojna pomoże im zresetować gospodarkę, zblokować oszczędności ludzi, zblokować pieniądze i wtedy będą mogli wyzerować wszystko i wprowadzić CBDC. Oczywiście to samo zrobią Rosja i Chiny i także w zasadzie cały świat, poza może pewnymi wyjątkami. Tak więc od początku przyszłego roku to się już zacznie.
Trzecią bardzo ważną informacją ujawnioną przez Armstronga jest to, iż od kilku miesięcy zauważył on odpływ kapitału, głównie złota, z Europy do USA. Chodzi mu dokładnie o transfery złota, rezerw złota z Londynu i Zurychu do USA, a to jest objaw nadchodzącej wojny. Tak samo było w roku 1939, gdzie również kapitał uciekał z Europy do USA. I na koniec jeszcze w tym wywiadzie Armstrong powiedział, iż, cytuję, Unia Europejska jest skończona. Tak więc Unia Europejska i Niemcy to jest bankrut i dlatego idą na wojnę, gdyż chcą pociągnąć za sobą całą Europę. Tylko wojna jest w stanie przedłużyć ich agonię, ale nie uratuje ich przed tym. Także Europę czeka po prostu dramat. Stany Zjednoczone umywają od tego ręce, gdyż szykują się do konfrontacji na Pacyfiku z Chinami o Tajwan. W opisie pod filmem oraz w komentarzach podam link do tego bardzo ważnego wywiadu. Moim zdaniem jest to jeden z najważniejszych wywiadów, jakie Armstrong udzielił w swoim życiu, gdyż ujawnia tutaj bardzo ważne informacje, tak więc link podaję poniżej.